Oh, man, I'm tired of just...
Mam już dość zbijania bąków.
I need some
Chcę ruchu.
Something's got control of
Coś przejęło kontrolę nad pojazdami. To ma być kontrola?
Anchor down, bros!
Kotwicę!
My
Mój magnetoprzerywacz działa idealnie. Wasza parująca mleczność. Magnetyzując metal pod ulicami powoduje karambole, produkując tym samym tony złomu dla Plutarka. Wyśmienicie. Wyprowadź swoje ciężarówki z włókien szklanych.
Uh-oh. Tailback alert!
To powinno przykuć uwagę motomyszy.
Oh, man. Uh, don't you just
Nie ma nic gorszego niż utknąć w korku.
Oh, Mama.
Mama zawsze mówiła, żebym nie bawił się na ulicy.
I knew I should
Miała rację. Antymysz.
Time to divide.
Dziel i rządź.
Yo, bikes!
Manewr numer cztery. Wiejemy! Myszki nawiały z pułapki?
No, that
Mojemu obiadowi robi się niedobrze.
Ollie ain't sitting so well.
Bro, bro, you make it in one
Cały i zdrowy? Z grubsza.
I don't know about
Z wyjątkiem ręki.
Oh, I'm sorry, Modo.
Przykro mi.
I'm afraid you're gonna need a new bionic arm.
Będziesz musiał zdobyć nową bioniczną rękę.
Hey, where'd you get this one anyway?
A skąd masz tę?
You tell her.
Ty jej powiedz.
Okay, bro. Well, it was back on Mars, South Polar country.
To było na Marsie, na biegunie południowym.
Man, it was the biggest battle yet against the Plutarchians.
To była największa bitwa przeciwko Plutarkianom.
We were captured and taken back to the Plutarchian research labs.
Zostaliśmy schwytani i zabrani do laboratorium.
Those slime fish-bottom dwellers had a low-life plan to turn captured Martians into an army of bionic slaves.
Te podstępne szlamoryby chciały zamienić marsjańskich jeńców w armię bionicznych niewolników.
Modo's arm was one of their early experiments.
Ręka Modo była jednym z pierwszych eksperymentów.
And I guess it worked a little too well.
Udało im się aż za dobrze.
Better than those gill faces ever expected.
Nie spodziewali się tego, w szczególności ten plutarkiański wazeliniarz, który skonstruował rękę.
Especially that Plutarchian lapdog who made the arm. Carbuncle.
Carbuncle.
You mean Carbuncle made Modo's arm?
Carbuncle zrobił rękę Modo?
Shh, careful, sweetheart.
Modo nie lubi o tym mówić.
He's kind of touchy about that fact.
I say we blast our way into Carbuncle's lab and force him to...
Ogniem wypalimy sobie drogę do laboratorium.
Whoa, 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 chill, bro.
Spokojnie.
Old rubber gloves would probably just booby-trap it.
Gumowa ręka na pewno zastawił tam pułapki.
No, no, we need something smoother.
Potrzebny nam plan.
Hey, no problem.
Mam plan, dzięki któremu z pewnością dostaniesz nową rękę.
I got me one of those surefire plans guaranteed to get our bro here a new arm. I mean, a real piece of cake so smooth.
Bułka z masłem.
I mean, so smooth you won't be able to stand it.
Plan jest tak doskonały, że nawet was zaskoczy.
If he says trust me, I'm out of here.
Jeśli Wini mówi zaufaj, to ja wychodzę.
I must think of another means to amass a monumental mound of metal.
Muszę wymyślić sposób na zdobycie dużej ilości metalu.
Hmm, what have we here?
Co my tu mamy?
At this time tomorrow, the north line of the Chicago Elevated Train System will join the south line of the Waukegan Express at the new Intercity train station to make one continuous commuter service between the two cities.
Jutro napowietrzne koleje połączą linię północną z południową w jedną linię obsługującą jednocześnie Chicago i Waukee. Pierwsze składy spotkają się w tym miejscu.
The first two trains will come together at this very spot.
W każdym z nich będzie burmistrz miasta.
Each train will carry its city's mayor, who will join together to drive the ceremonial iron spike.
Obaj uroczyście wbiją ostatni nit.
Two trains coming together, eh?
Dwa pociągi, no jasne, wyśmienicie.
Why, of course. Mm, it's perfect. Mm. We simply use Carbuncle's magnetodisruptor to magnetize the spike, causing a head-on collision between the trains.
Użyjemy magnetoprzerywacza, by namagnetyzować tor, powodując czołowe zderzenie dwóch pociągów.
That would easily yield at least five thousand tons of scrap metal.
W ten sposób na pewno uzbieram brakujące pięć tysięcy ton złomu.
<laughs> How deliciously sinister.
Zachwycająca przebiegłość.
That's the main power supply.
Główny transformator.
We're supposed to hook in this once and then tomorrow's we got ourselves a real pretty little train wreck.
Mamy się podłączyć do tej bździągwy, a jutro zdobędziemy śliczny wrak pociągu.
<laughs>
Train wreck? Why, those no good.
Wrak? Wszystko w swoim czasie.
At a time, big guy.
Najpierw nowa rączka, a potem zabawa w bohaterów.
First we score you a new wing, then we do the hero thing. Yoo-hoo! Slime Pig, your worst nightmare.
Ej, szlamopacha, twój koszmar żyje.
Richard Simmons and Mame?
Mem Richarda Simonsa?
No, it's the nosy mouse.
Nie, to te paskudy.
Okay, initiate Operation Snag Me, and look like you mean it.
Rozpoczynam operację Złap mnie.
Oh, darn. Stall.
Nie umiem strzelać z prawdziwej ręki.
Not used to firing southpaw.
Time to kick it into overdrive.
Włączam dopalacz.
Oops! Not in
O nie, to wsteczny.
No!
Gotcha.
Mam cię.
This faking it is harder than the real thing.
Udawanie jest trudniejsze niż walka.
Yeah, well then let's put the capper on this act.
Kończmy już.
Oh boy, oh boy, oh boy. I won!
O rany, wygrałem.
I won! I never win, but this time I won!
Pierwszy raz. Wygrałem.
<laughs> And Mom said I should She's gonna be so proud of her little Baba Grease.
A mama mówiła, żebym skończył trzecią klasę. Byłaby dumna ze swej beki smaru.
<laughs> I won, I won, I won.
Suckers.
Frajerzy.
Oh, thanks, Charlie, ma'am.
Dzięki, Charlie.
Right on schedule.
W samą porę.
Yeah, but I'll be working overtime trying to get Vinny's bike up to It got hammered pretty bad.
Czekają mnie nadgodziny przy naprawie motoru Winiego. Trochę się poobijał.
We'll meet up later as planned.
Spotkamy się zgodnie z planem.
The bike, Charlie.
Powodzenia przy motorze.
I won, boss. I beat them biker rodents, boss.
Szefie, wygrałem.
I won!
Pokonałem te szkodniki.
I won! I won!
Wygrałem.
Oh, everyone, I won.
Jestem zwycięzcą.
I won. I'm the winner.
You... You did?
Naprawdę?
Why, that's absolutely astounding.
To zdumiewające.
Then that means you've also successfully installed the magnetic disruptor.
Zapewne udało ci się również zainstalować magnetoprzerywacz.
I won. I won.
Wygrałem, wygrałem.
Everyone. Oops.
O, przepraszam, ale
Uh, I'm sorry, boss. Uh, I was so excited about mice that I, uh, I uh, forgot to put in that magneto thing.
tak się podnieciłem zwycięstwem nad myszami, że zapomniałem o tym magneto...
Sorta.
What? You oleaginous orangutan!
Co? Teraz będą strzegły stacji dzień i noc.
Now those vermin will be guarding the station day and night.
Uh, not all of them, boss, because I got one of them all by myself.
Ale nie wszyscy. Jednego złapałem. I to sam.
He's down at the doc's lab.
Wrzuciłem go do laboratorium.
Really?
Naprawdę?
Please don't torture me.
Nie, proszę, nie torturujcie mnie.
I'm not good with pain.
Nie cierpię bólu.
Please.
Proszę.
Don't make me tell you the biker mice secret weapon.
Nie zmuszajcie mnie, bym powiedział wam o tajnej broni myszy.
My bros would never forgive <laughs>
Bracia nigdy by mi tego nie wybaczyli.
Oh, my, my.
Tajna broń?
Secret weapon, eh?
Yeah, Moto's bionic arm. If you made robot arms like that for your goons, why, they could wipe the floor with us.
Bioniczna ręka Modo. Gdybyście dorobili takie ręce z Birom, przerobiliby nas na szmaty.
Oh, oh gosh.
O rany.
Now I've gone and said too much.
Chyba za dużo powiedziałem.
Mmm, robot arms.
Sztuczne ręce ciekawe.
Interesting.
Of course, <clears throat> maybe Carbuncle's gotten too old and feeble-minded uh, to build anything that cool nowadays.
Carbuncle pewnie i tak już jest za stary, żeby skonstruować coś tak skomplikowanego. Ty głupi szczurze ściekowy.
I believe our overbiting friend here has provided an excellent idea.
Nasz gryzoń dostarczył nam świetny pomysł.
Oh, no! I just hate myself.
Znienawidzę się za to.
In fact, why stop at merely a robot arm?
Nie musimy poprzestawać na ręce.
Why not build an entire robot mouse?
Zbudujemy całą mysz robota.
Yeah! Uh, whole mouse?
Całą mysz? O nie!
<laughs> No, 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 no.
Tego nie chciałem.
I didn't mean that. Oh, man. I think my plan needs a little more.
Powinienem był dopracować ten plan.
Behold! The
Oto antymysz.
This should certainly give those fur-faced fuckers a fright if they should attempt to derail our magneto disruptor.
To powinno powstrzymać nasze narwane futrzaczki przed obroną toru kolejowego.
Excellent, my dear doc.
I don't think it's so hot.
Wyśmienicie, doktorze. Wcale mi się to nie podoba.
Now, we just need one more tiny ingredient.
Potrzebny nam jeszcze jeden składniczek.
You.
Ty.
Huh? Oh, man. Not.
Czarno widzę.
Oh, didn't I mention?
Nie mówiłem ci?
How thoughtless of me.
Przepraszam.
You see, through these electrodes, you will have the indubitable honor of supplying the Verminator's brain power.
Dzięki tym elektrodom spotka cię zaszczyt dostarczenia mózgu do głowy naszej antymyszy.
You see, the Verminator will have your skill,
Będzie ona posiadać twoje umiejętności, bezczelność, pamięć, a nawet twoją osobowość.
your brazenness, your memories, and even your personality. Such as it is, it will be everything you are and more, but filtered through Carbuncle's evil accelerator and totally under my
Wszystko, co ty, plus jeszcze więcej. Przepuszczone oczywiście przez nasz wzmacniacz zła, całkowicie pod moją kontrolą.
It'll never happen.
To ci się nie uda.
You no good. Oh, looking good.
Nieźle.
Excellent. Now we'd best hurry.
Wyśmienicie. Nie mamy czasu.
We have a magneto disruptor to install and some trains to demolish.
Musimy zainstalować magnetoprzerywacz i rozbić dwa pociągi.
Ceremonies marking the dedication of the new intercity commuter line are underway.
Uroczystości przed otwarciem nowej linii Intercity w przygotowaniu.
The two trains have already left from the Chicago and Waukegan stations, each carrying its mayor.
Pociągi już wyruszyły ze swoich stacji. Każdy z burmistrzem na pokładzie. Wkrótce spotkają się w tym właśnie miejscu.
The trains will soon be coming together, right on this spot.
Oh, how very right she is.
Nie inaczej.
And now that I's a winner, Mom, <laughs> I was thinking maybe I'll get me a line of toys.
Skoro stałem się zwycięzcą, pomyślałem, że zacznę produkować swoje figurki.
Uh, how's this?
Nazwę swoją firmę Tłuste Marzenie albo Nocny Tłuszcz.
Grease Pit's Dream House. Um, Pitsy's Prime. <laughs> Or maybe even Greasy Spring Break.
A może Wiosenny Tłuszcz, czy też Domowy Tłuszcz.
<laughs> Or maybe just Grease the Home Game. Yeah, uh, we's here for a good view of the train.
Chcemy tylko zobaczyć pociągi.
Hey, try this view, slime ball.
Tak będzie lepiej widać.
Come on, guys, we're just getting warmed up.
Chodźcie, to dopiero rozgrzewka.
Ask and you shall receive, sweetheart.
Już idę.
The Verminator's at your service, and I say, rock and roll!
Antymysz do usług. Bawmy się.
Now, what the heck would that be?
A cóż to takiego?
Offhand, I'd say it looks like your new mechanical arm, though.
Wygląda trochę jak twoja nowa ręka, tyle że coś do niej doczepili.
There seems to be a whole new mouse attached. Yoo-hoo! Moto throttle! Ready to get
Gotowi na rozwałkę?
How's that thing know our name?
Skąd to zna nasze imiona?
Obviously precede us. Price of fame, you know.
Sława nas wyprzedza.
Attack move thirty-seven A.
Wiesz, wielkie imię, atak numer trzydzieści siedem A.
Hey, that was our secret defense to thirty-seven A.
To był nasz tajny unik obronny.
Oh, my. That tin turkey knows what we're gonna do before we do it.
Zna nasze zamiary.
Yeah, well, I'm taking him out.
Już ja go załatwię.
<laughs> I wouldn't do that if I were you.
Nie robiłbym tego.
You see, any damage to our interesting little robot will instantly destroy the tiny little brain that's powering it.
Każde uszkodzenie robota spowoduje zniszczenie małego móżdżku, który nim zawiaduje.
The brain of your hyperactive.
A jego właścicielem jest wasz kumpel.
The Hasta la vista, bros. Oh, oh yeah, I'm one bad motor
Jestem bardzo złym cyklistą.
Oh, lucky shot, just like
Trafił fartem, cały Wini.
Listen, we need to think this one out, big fella, man.
Musimy pomyśleć, stawka jest za wysoka.
There's too much at stake.
Not so fast, Verminator.
Wolnego, antymyszo.
What now?
Czego?
We'll finish off those vermin later.
Później wykończymy szkodniki.
Report to Greasepick for guard duty as planned.
Zamelduj się u tłuśćca.
Oh, most blissful success.
Pokazowe zwycięstwo.
Finally, those Martian menaces have been neutralized.
Nareszcie te marsjańskie wredale zostały zneutralizowane.
Now, quickly, Doctor, install the magneto disruptor.
Szybko zainstaluj magnetoprzerywacz. Tak jest, wasza jogurtowość.
Yes, your yogurty yumminess.
Oh, man, where is the action?
Nudzę się.
Yeah, we's all wired up.
Jesteśmy podłączeni.
The Magneto Disruptor is installed and ready, your cheese Danishness.
Magnetoprzerywacz podłączony, wasza seroduńskość.
Magnificent!
Wyśmienicie.
Activate it, if you please.
Włączaj natychmiast.
At one. Any moment now, the mayors will arrive and drive the iron spike into the truck.
Lada chwila burmistrze przyjadą i wbiją ostatni nit w tory.
I'm just finishing here.
Już kończę.
What's the plan?
Hard to say, but we may have to hightail it as soon as we snatch Vinny.
Macie plan? Trudno powiedzieć. Możliwe, że będziemy musieli wiać, jak tylko złapiemy Winiego. Mam jego motor.
These fully automatic trains have been designed to operate at speeds of up to eighty miles per hour.
To w pełni zautomatyzowany pociąg. Utrzymuje stałą prędkość osiemdziesięciu mil na godzinę.
Um, make that ninety. Uh, ninety-five?
dziewięćdziesięciu?
one hundred?
Stu?
Uh-oh. Oh, my.
There's gotta be some way to get past Metal Mouse there and fry that machine.
Musimy jakoś minąć żelazną mysz i zniszczyć to urządzenie.
I heard that, but we gotta do something new, something he's not expecting, but mainly something that won't hurt our bro.
Trzeba wymyślić coś nowego. Coś, czego się nie spodziewa, ale tak, żeby naszemu bratu nic się nie stało.
Gotcha. It's time to rock.
Rozumiem. Niech gra muzyka i nie wiadomo.
All right! And living just like Oh, it's time!
Improwizują. Wiedziałem. Czas na pranie.
Uh, well, that's Vinny, all right.
Cały Wini.
Yeah, remember, just aim for the magnet machine, not the robot.
Celujemy w magnes, nie w robota.
Pretty cool.
I jak wam się to podoba?
Well, at least it stopped us singing.
Przynajmniej przestał śpiewać.
Oh, oh yeah! I'm one big old stylish, don't you just
Jestem stylowym przystojniaczkiem. Prawda, że można mnie znienawidzić?
Ha ha! The sweet savor of success.
Słodki zapach sukcesu.
This just keeps getting better and better.
Coraz lepiej.
And now, dare I say it, annihilate them!
A teraz, że tak powiem, wykończ ich.
Deja vu, we've been here before.
Już to gdzieś widziałem.
Yeah, but this time it's for real.
Tym razem to nie żarty.
Charlie's not here, and this is not my idea of a good time.
Charlie po nas nie przyjedzie.
Excitement builds as the trains are within sight of the station.
Pociągi są już w zasięgu wzroku.
thirty seconds to
Trzydzieści sekund do zderzenia.
Later, bro-amigos.
To na razie.
Don't do it, Vinny. We're bros.
Nie rób tego. Jesteśmy braćmi.
Family.
Oh, man, I never thought it'd end like this, being burned by our own bro.
Nie przypuszczałem, że skończę w ten sposób. Zabity przez brata.
No.
He's not dropping us.
Nie rzuca nas. Cicho, nie przypominaj mu.
Don't bring it up.
Well, maybe. Vincent!
Vincent, to my, Throttle i Modo, twoi bracia.
Vincent, it's us, Throttle and Moto, your bros!
My bros.
Bracia, co się dzieje?
Carbuncle, what's happening? Why is it hesitating?
Dlaczego się waha?
Why isn't it hurting someone?
Dlaczego nikogo nie bije?
Perhaps a, a simple slight adjustment to the aggression circuitry, imitation dairy creaminess.
Może wystarczy podkręcić agresję, wasza kremopodobność.
No. No. Ch- Charlie?
Cześć, słodziutka.
Hi. Hey, sweetheart.
Vinny, listen to me.
Posłuchaj.
You're a sweet, kind, generous guy who could never hurt his friends.
Jesteś kochanym, wielkodusznym chłopakiem i nigdy nie skrzywdziłbyś przyjaciół.
And there's no way that cabbage carbuncle can make you.
Nawet ten kalafior Carbuncle cię do tego nie zmusi.
Carbuncle.
Carbuncle.
What is he doing?
Co on robi?
I said obliterate them, you mangy morass of metal.
Miałeś ich zniszczyć, ty kupo złomu. Ale już!
Do things at once.
Nie!
Hey, big fella.
Cześć.
Let me give you a hand.
Podać ci rękę?
I guess once a bro, always a bro.
Jak bracia, to bracia.
Oh no, the trains are out of control.
Pociągi wymknęły się spod kontroli.
Oh, no, not the usual failure.
Nie, tylko nie jak zwykle. Uwaga!
<laughs> I would suggest that we abort the mission at once.
Proponuję natychmiast się wycofać.
Faster, you petroleum!
Szybciej, ty olejaku!
Chill, bro. Let him go. We gotta scope out Vinny.
Niech jadą. Musimy wyciągnąć Winiego.
Hey, bros.
Miło was widzieć.
To see ya.
Do I get an Oscar or what?
Dostanę za to Oscara?
He's back.
A call for Lawrence Limburger from High Chairman Camembert regarding the overdue shipment of scrap metal.
Telefon od wysokiego radnego w sprawie złomu.
Hey, hey, Charlie girl.
Charlie, spróbuj wykrzesać jeszcze trochę energii z tego magneto czegoś.
You think you could coax one more charge out of that Magneto thing?
Come on, you have to ask.
Maszyny to mój konik.
Machines are my life.
<laughs> Observe.
Patrzcie. Tu Limburger do sieczkogłowego super-ego Camemberta.
Limburger here to your mealy-minded mega-egoed Majesty Camembert. You may transport your scrap metal directly from Limburger Tower.
Teletransportujcie złom bezpośrednio z wieży Limburgera.
You know, his acting really does stink.
Świński dowcip.
Oh, absolutely. Totally lacking in dimension.
Całkowity brak wyobraźni.
We give it a thumbs down.
Kciuki w dół.
Hmm. Everyone's a critic.
Też mi krytycy.
Ah, Limburger, my opulent oasis, my hallowed haven.
Wieża Limburgera, oaza spokoju. Prywatne niebiosa, w których mogę odpocząć po kolejnym dniu pełnym porażek.
From yet another most miserable day.
Dlaczego? Za co?
Uh, does this mean I didn't win?
Czy to znaczy, że jednak przegrałem?
Oh, shut up.
Zamknij się. Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Tomasz Knapik.